Szczęść Boże, kochani, szalom alechem, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. <laughs> Jestem w lasku, jest piękna jesienna pogoda. Dziękujemy Ci, Boże Ojcze, dziękujemy Ci, Jezu Chryste, dziękujemy Ci, Duchu Święty. To jest coś wspaniałego. W 2020 roku niespodziewanie tatuś przyciągnął mnie tu nad rzeczkę, kiedy nastąpiła doba pandemii i ja tutaj zaczęłam dla Was nagrywać filmiki. Ojciec Roman, mój <laughs> kierownik duchowy, on się śmiał, że ja cały czas siedzę nad rzeką jak święty Jan Chrzciciel. Ale dzisiaj przyszłam sobie tutaj poczytać Faustynkę. Trzeba przebywać ze świętami, ze świętymi. Oni są tak cudowni. Kochamy Cię, przytulamy. Święta Faustynko i nasi święci niebiańscy przyjaciele. Trwa obecnie nowenna do świętej Elżbiety od Trójcy Świętej. To jest moja ukochana, ukochana święta. Dziękuję ojcu Mariuszowi z Mistyki Codzienności za te jego filmiki o świętych Karmelu, od nowenny na przykład, też ma cudowne odcinki pieśni duchowej, pieśni duchowa świętego Jana od Krzyża. Też się z nim przyjaźnię. <laughs> Ale dzięki ojcowi poznałam świętą Elżbietę od Trójcy Świętej, a co już jest w ogóle wow, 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 takie niesamowite i w ogóle dziękuję Ci, tatusiu. To rok temu z moją córeczką Alusią byliśmy z ojcem Mariuszem z Mistyką Codzienności na pielgrzymce śladami świętych Karmelu. I właśnie byliśmy u moich kochanych niebiańskich przyjaciół, u świętej Elżbiety od Trójcy Świętej, byliśmy u świętej Edytki Stein, byliśmy u świętej Tereski od Dzieciątka Jezus w miejscach, gdzie się urodziła, gdzie mieszkała, w jej Karmelu w Lisieux. To było po prostu wow. A nade wszystko w ogóle już takim wow nad wow było to, że byliśmy w Anglii, w miejscu, gdzie Matka Boża podarowała Szymonowi Stockowi szkaplerz. Także zapraszam Cię do Karmelu, do ogrodów niebiańskich tu na ziemi i razem dążmy do tych ogrodów niebiańskich w niebie. <laughs> Jeszcze standardowo, śliwkowo, niech Wam się zawróci w głowie. <laughs>